Hejka kochani, witam się z Wami bardzo serdecznie w kolejnym odcinku na moim kanale, a dzisiaj będzie to odcinek wielkanocny. Dzisiaj mamy właśnie Wielkanoc. Chciałabym Wam życzyć na samym początku oczywiście zdrowych, wesołych świąt, żebyście dostali fajnego zajączka, żebyście spędzili je, spędzili i abyście spędzili te święta w gronie najbliższych. Jednak pamiętajcie, zachowajcie zdrowy rozsądek, bo wiecie, jaka teraz jest sytuacja. My właśnie robiliśmy sesję zdjęciową tutaj z prosiaczkami. Tutaj są różne właśnie ozdoby i ja zaraz będę szła do babci na wielkanocne śniadanie, bo u nas jest taka właśnie tradycja. No a przedtem muszę oczywiście dać wszystkim jedzonko. A tak prezentuje się śniadanko prosiaków. Dołożyłam do wczorajszej kolacji, bo jeszcze nie zjadły jakiś tam resztek ziółek, więc dołożyłam im suszony liść maliny, miks ziołowy z Vita Herbal oraz też suszoną marchewkę z Vita Herbal z Vitapolu. No i tak się właśnie prezentuje śniadanko i do tego dam prosiakom, żeby się zajęły, bo jak mnie nie będzie, no to wiadomo, że mnie nie będzie kilka godzin, więc żeby się zajęły, to dam im takie dwa talarki z buraczkiem bezzbożowe z Multifit. O, tutaj mi zostały właśnie dwa. I już prosiaczki, jak widzicie, zajadają. I tutaj obok mam te talarki, a tam mam dwie kolby. Kolbę z Multifit oraz kolbę bezzbożową z Vitapol Excellent. I tak sobie tutaj prosiaki zajadają. Mają również nową matę taką, takie kamyczki i tu mają dwa domki, ręczniczek. I tutaj jeszcze Wam pokażę, że na klatce zrobiłam taką dekorację. Mm, już Wam pokazuję, bo mi się coś zahaczyło. O, takie ptaszki. No i tak właśnie e, ozdobiłam klateczkę takimi zawieszkami. A tutaj y, Karmelek sobie pije wodę, a tutaj Lakuś zajada. Kochani, zobaczcie, do prosiaków przyszedł zajączek i przyniósł taką torebkę rzeczy, więc zabieramy się za otwieranie i zobaczymy, co dostały. Okej, otwieramy po kolei. O, pierwszą rzeczą, którą dostały, są to płatki słonecznika Stivo. Moje świnki bardzo je lubią. trzydzieści gramów.
Dalej dostały chipsy naturalne topinambur, bo moje świnki ogólnie lubią takie rzeczy jak topinambur, pasternak i takie różne suszonki warzywne, dlatego myślę, że chętnie sobie schrupią. Dalej dostały, o, dalej dostały mniszek lekarski Stivo, sto pięćdziesiąt gramów. Ładne kawałeczki, więc na pewno im zasmakuje, bo one też kochają mniszek. I jeszcze dwie rzeczy. Dalej dostały karmę ziołowo-warzywną dla świnki morskiej z Herbal Pets. Nie wiem, gdzie to dać. O, może tutaj. I jeszcze jedna chyba rzecz, tak jedna. I są to nowe hantelki z Trixie. Bardzo moje świnki lubią takie hantelki i często im kupuję, bo one często je po prostu zgryzają, ale bardzo je lubią. Takie. I tak właśnie prezentują się prezenty na zajączka moich prosiaczków. Podobają Wam się prosiaki? Chyba tak. Pewno byście chciały już to zjeść wszystko, co? Zakuś karmelek. Ale chyba im się podoba. Teraz zobaczymy, co dostanie Leonek, bo również tutaj jest właśnie dla niego. Leoś, zobacz. Leo! Leo, chodź zobacz, co ty dostałeś tutaj. Leoś. Dobra, będziemy otwierać i zobaczymy, co dostał. Pierwszą rzeczą jest to taki kocyk z Pepco nowy, bo Leoś ma jeden, ale no on szybko je brudzi. Znaczy się nic nie robi na nie, ani nic, ale wiadomo, trzeba je prać, bo... A tu sobie coś... Leon! Nie kradnij mi koca! Leoś e, kradnie koc. Zaraz dostanie też coś innego, to będziesz mógł kraść. Taki kocyk. Ja odłożę to na górę, żeby on przypadkiem tego nie wziął. Ok, dalej mamy taki gryzak, sznur z pętlą yy, i z plotem z jutą, z Berry King. Jak widzicie, tak to wygląda, tak, on już się dobiera do tego. Tutaj jest taki szarpak i linka. Takie, to zaraz mu otworzę. Dalej. Dalej dostał taką zabawkę z Zoluxa. O taką. Taką krówkę. Bardzo mi się ona spodobała. Ma piękne kolory, jest bardzo mięciutka, więc pomyślałam, że muszę mu to kupić i ma piszczałki.
Takie dwie piszczałki, tak już Leonek y, ją sobie ukradł. Dalej z Berry King mamy taki mały ring dla szczeniąt. To jest rozmiar X S, jak widzicie, czyli właśnie dla szczeniaczków. Jest on taki bardziej miękki właśnie. Ym, I mi się też bardzo spodobał. Mam nadzieję, że będzie chętnie się nim bawił. Ma takie fajne wypustki, więc myślę, że będzie fajny. No i coś jeszcze, chyba jedna rzecz, tak. I ostatnią rzeczą jest to puszka karmy Leosia Junior Dolina Noteci, bogata w serce z indyka. No i już od, tutaj odbezpieczyłam tą krówkę Leosiowi. I jak widzicie, mu się bardzo od razu spodobała. Wiedziałam, że mu się będzie podobać, bo to jest pluszak, ale taki, co może sobie gryźć. I jeszcze do tego ma dwie piszczałki, no to już w ogóle super. Więc bardzo mu się podoba. Mega fajnie, że mu się spodobało, bo mi się ta krówka bardzo podoba. Zobaczcie, jak się fajnie nią bawi. No. No i tak się właśnie bawimy. Cześć kochani, no ja jakiś czas temu wróciłam od babci, jak widzicie, już się ściemniło, bo muszę się doświetlać światłem. E, ale to dlatego, że byłam dosyć u babci długo, bo też y, się późno zebraliśmy. No i tak czasem minął tam u babci rodzinie i Leo był z nami. Pieseczki tutaj zostały y, sobie u siebie w klatce, a Leo z nami poszedł. Y, no i teraz będę dawać pieseczkom y, kolację i dzisiaj pokażę Wam, co dostaną i też będę Wam nagrywać, jak robię tą kolację. Więc może na początku wszystkie pokażę produkty. Tu mam dwie miseczki z Trixie. I tak, w pierwszym pudełeczku mam dropsiki bezzbożowe z Multifit.
Dalej tutaj mam taki duży pojemnik. I tutaj mam topinambur i taką y, mieszankę ziołową. Dalej mam te dwie rzeczy, co dostały dzisiaj prosiaki na zajączka, czyli słonecznik i mniszek lekarski. Dalej mam y, płatki kwiatów, y, płatki warzyw, taki miks płatków z Vitapola, z Vita Herbal. I też damy dzisiaj nową rzecz prosiakom, czyli korzeń mniszka z Vita Herbal. Dalej dam im kolbę Vitapol Excellent bezzbożową. I tutaj też mam z Vita Herbal malwę oraz kwiat nagietka. I tak jeszcze dzisiaj damy, więc pokażę Wam, jak robię. I tak się prezentuje właśnie kolacja. I do tego dodaję korzeń mniszka z Vita Herbal, który właśnie testowałam na Instagramie, więc możecie sobie zobaczyć. I bardzo moim świnkom zasmakował, dlatego dodam y, troszeczkę do y, właśnie tej kolacji. I już dodałam, więc teraz daję to wszystko do klatki. No i już sobie tutaj, jak widzicie, prosiaczki zajadają swoją kolację. No a my się już z Wami żegnamy. Dziękujemy Wam serdecznie za oglądanie. Jeszcze raz życzymy Wam wesołych świąt i miłego odpoczynku w czasie tej świątecznej przerwy. Więc do zobaczenia w kolejnym odcinku. Pa, pa!